Cześć wszystkim, z tej strony Assgard. Zapraszam was do kolejnych odcinków serii Zagrajmy w Kotora dwa. Ostatnio skończyliśmy przed jakąś salką treningową. Bodajże salką treningową, z tego co pamiętam. Mieliśmy tutaj wejść i popatrzeć, co mamy. Już widzę, że mamy te, te, te pieski. One są, nie wiem czemu kojarzą się z pieskami trochę. Ale mamy wygłodniałe tukaty. Ta tukata wygląda na wygłodniałą. Jej klatka jest dobrze zamknięta i zabezpieczona. Nie widzi żadnych możliwości na to, aby ją stąd otworzyć. Czyli tak będzie chyba ze wszystkimi tymi klatkami. Hmm, tu mamy tych. Dobra, podejdźmy do konsoli, zobaczmy, co można zrobić. Rozpoczęcie sesji treningowej. Yy, naprawianie, naprawiono. Hmm. Okej. Okay. Jakieś szkolenie będziemy mieć. No, bitka. Wygłodniała tukata. Yy, myślę, że od tej zaczniemy. Mistrzowskich ciosów. Tam mi pisaliście w komentarzach pod yy, odcinkiem poprzednim, że skiepściłem z ładunkiem. No i muszę wam przyznać rację. <laughs> Ale już nie będę się tam wczytywał, no to trochę szkoda nagrywania i czasu. Chociaż z drugiej strony jestem ciekawy, co tam może się chować za tymi drzwiami, które, które mieliśmy tymi ładunkami wysadzić. Dobra, to mamy pokonane te małe dziady. Zobaczymy, co konsola powie. Obróbka wyników. Szkolenie nieudane. Przekroczenie czasu? Próba niedopuszczalna dla studenta poziomu szesnastego. Ok. Zgłoszenie do aresztu w celu podjęcia działań dyscyplinarnych. Aha, czyli teraz areszt nam się chyba otworzy. Czy naprzeciwko? Chyba. Dobra, zapiszmy się. I zobaczymy, Co nam tutaj powiedzą? O nie, mam mistrzynię martwą. Kurde, jaka plama krwi.
So this is who we came here to find? Looks like this has been a big, dangerous waste of time.
O, jaki typ. Vash, ona była członkiem Rady Jedi. Mógłbym ją zabić osobiście. Była jedną z odpowiedzialnych za moje wygnanie. Vash była jedną z członków Rady, a także tą, która najbardziej chciała mojego wykluczenia. Vash, ona była członkiem Rady Jedi. To mimo wszystko, no nie możemy być tacy źli dla jej śmierci. Coś ma ciekawego? Cyfronotes ma, o. Jest to dziennik mistrzyni Lonny Vash. Gdy w mych poszukiwaniach przybyłam na Korriban, odkryłam tu Sithów. Nie jestem głupia, a jednak wpadłam w, na, w zastawianą przez nich pułapkę. <clears throat> Ich przywódca Darth Sion jest tak bardzo zdegenerowany przez ciemną stronę mocy, jak jeszcze dotąd nie widziałam. Chociaż był wystarczająco sprytny, aby mnie schwytać, wydaje się niezbyt lotnym na umyśle bydlakiem i raczej łatwo dałoby się go psychicznie zniewolić. Mój umysł podpowiada mi, że nie mam powodu, by wątpić w powodzenie mojej ucieczki z tej stacji. Zanim zostałam schwytana, założyłam konto pod nazwą mego imienia na konsoli w tym pomieszczeniu. To pozwoli mi ponownie otworzyć wrota do doliny. O, no to już wiemy, jak stąd wyjść. A i teraz jak zrobimy y, Korriban... <laughs> Jakie bugi w ogóle. <clears throat> Jak zrobimy teraz Korriban, to według y, porady jednego z was, wybacz, nie zapomniałem, patrzyłem przed nagrywaniem, jaki masz nick, ale wyleciał mi z głowy. <clears throat> Y, poradziłeś mi, jak, na, jak, y, na jakie planety lecieć kolejne. A to jak zrobimy Korriban, to według twojej rady polecimy na Dantooine. No bo jak sam powiedziałeś, Korriban jest chyba najtrudniejszą w tym momencie planetą do odwiedzenia na tym poziomie. Dobra, terminal aresztu Akademii Sithów. Hmm. Zapisz działanie dyscyplinarne. Ciekawe, co to zrobi. Chwilę, aż się zapiszę. Jestem ciekawy. Cel działań dyscyplinarnych. Ja. Zapisane pracowniki aresztu realizują je. I co? Chyba nic. Dobra. Hmm, programowanie. Wprowadź Lonna Vash. Otwórz drzwi frontowe. Dziękujemy. I teraz pewnie gdzieś tam wyskoczy ten Darth Sion. Coś możemy jeszcze? Nie, nic nie możemy. Dobra, mapkę mi pokażcie. No to już cały kompleks praktycznie mamy.
Tu są te drzwi, co mogliśmy wysadzić. Tutaj mamy terminal naukowy. Tu byliśmy przed chwilą. Tu też. Biblioteka. Czyli w zasadzie teraz już chyba musimy tylko wracać. A, w sumie jeszcze pójdziemy tutaj, zobaczymy. Bo nie pamiętam, czy tu już sprawdzaliśmy, czy da się tam przejść, czy nie. O, walka z Darthem Sionem. To będzie coś strasznego. O, już jest, już czeka na nas.
Been poisoned.
Did you come here for answers? There are none. The call of Korriban is strong, but it is the call of the dead.
Call of the Dead.
I have studied you, immersed myself in you. I know the paths you walked in exile.
Znam twojego nauczyciela.
I know your teacher. I know the fires that <clears throat> raged upon the Dxun moon while the Republic died around you. You know war.
Może jakieś odpowiedzi dostaniemy.
You know battle.
Ciekawe.
And I know of Malachor.
O, kurde, Malachor.
You know what it means to be broken. The one who travels with you will destroy you, as she did me.
O, Krei mówi.
I can end it before it begins.
Yy, co, chcesz mnie zabić wcześniej, niż ona to zrobi? No super. A, wspomniał tutaj o Malakorze. Wiem, że to będzie ważna część dalszej fabuły. A taką ciekawostkę wam tutaj powiem, że w związku z siódmą częścią Gwiezdnych Wojen, jak Kylo Ren ma ten swój miecz z jelcem świetlnym, to <clears throat> w którejś oficjalnej y, publikacji, książce dotyczącej właśnie Gwiezdnych Wojen Nowych, jest tam opisany ten miecz i jest napisane, że jest to miecz właśnie ze starożytny, starożytny miecz Sithów, według starożytnego projektu, czy coś takiego, z tego co pamiętam. I jest on z, i właśnie ten projekt jest związany z tą planetą, którą tu teraz wspomniał Darth Sion, z planetą Malachor. Także to jest bardzo tutaj interesujące. Zobaczymy, co będzie w kolejnych częściach Gwiezdnych Wojen. Ech, dobra, co wiesz o Krei?
I know her as an apprentice knows their master, and as a master knows an apprentice.
Mhm, dobra. <clears throat> Czego od niej chcesz?
I want her to die and see all that she has built cast down, all that she holds dear in shards at her feet.
Pragnę zobaczyć, jak wszystko, czego dokonała, zawala się. Wszystko, co uważa za bliskie, leży w kawałkach u jej stóp. Nie pozwolę ci jej skrzywdzić. E, jeśli pragniesz zemsty na niej, nie pozwolę, bym stanął ci na drodze. Skąd znasz Kreję? Dlaczego Kreja chce... Czego Kreja chce ode mnie? Koniec gadania. Skąd znasz Kreję?
I know her as an
Aha, dobra, to się już pytaliśmy, okej. Czego Kreja ode mnie ch- chce ode mnie?
She clings to hope that perhaps she can train one as great. She is a fool who escaped death once. She will not do so again.
Nie udaje się to ponownie. Nie pozwolę ci jej skrzywdzić, jeśli pragniesz...
Nie pozwolę ci jej skrzywdzić.
But you do not know her as I do. You have not survived her teachings as I have, and you have not bested her in battle as I have.
Jesteś niczym.
You are nothing. Yet still she walks with you, is willing to sacrifice herself for you. You are a wretched thing, a thing of weakness and fear.
Jesteś jej uczniem tylko z tytułu.
You are her apprentice in name only.
Her apprentice.
I am the master.
Okej.
And that is why you will die.
O nie. Dobra, tam nie pierdziel Dart. Pewnie i tak nas zaraz załatwi. Hmm, kogo my tu mamy jeszcze? Sithów zabójców. Grunt, żeby się wszyscy skupili na jednym gościu. Czyli na... Yy, hmm, na Darcie? Może lepiej, żeby się wszyscy skupili najpierw na tych słabszych. Yy, a potem... <clears throat> a potem się skupimy na yy, Sionie. Poprawiony strzał snajperski ma. Dobra, no to niech użyję tego. Te trzy, te trzy, ty, ma, ty masz fajny ten. Dezintegrator tarcz, tak? Czy paralizator? Nie, dezintegrator, tak? Nie wiem, zobaczymy. Dobra, chodź tu, nie ma.
Let's settle this.
I bicie tego. O, dobrze, dobrze. Aha, jestem sparaliżowany mocą. Ale to nic nie szkodzi. Albo nie, bo zrobimy najpierw tak, a potem tak. Ty, dziadu, strzelaj tak. I ty też. O nie, aha, bo to on... Y... Nie, zaraz. Ja chcę te trzy, o. Okej, okay, bo się myślałem, że jak kliknę tutaj na te trzy, to się przełączy. Dobra. A ty użyj mi na tym... O nie, na darcie zrób paralizator. Yy, no. Nie tu. To. Przerwij i paralizator użyj. Czemu cały czas na tego chcesz używać? Dobra. Yy, zróbmy tak. O, jaki paralizator. Aha, no super, że zaraz ginę. E, przydałoby się coś bardzo mocnego. Pakiet reanimacyjny co robił? Hmm, chwilę, muszę sobie spojrzeć. Użyteczne to chyba będą. Pakiet reanimacyjny. Zawiera wyposażenie, lalala. trzydzieści punktów żywotności. Plus modyfikator z mądrości. trzydzieści punktów, a pakiet medyczny ile? dziesięć punktów. Yy, kurde, a mamy jeszcze zaawansowany pakiet medyczny, to może ten lepiej weźmiemy.
Tak, ten. Yy, to użyj. Możliwe, że będziesz, będziesz musiała ze dwa razy. O ile to przeżyjesz. Nie, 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 nie widzę tego, nie widzę. Termodetonator soniczny. Przydałby się ten wiążący, co wtedy zużyłem. Dawaj termodetonator. No, o dobrze, ale padł. <laughs> Nie, nie ma szans, żeby się... Szybko uciekaj te trzy. Nie da się jej jakoś uzdrowić? Ech, pakiet reanimacyjny. Ej, wstał ten, yy, no. Atom wstał, widzicie? Użyj to na niej. Nie możesz na niej tego użyć? No używaj, używaj, używaj. Aha, dobra, chyba nie. Kurczę, on też chyba tego nie użyje. Hmm. Dobra, weź na sobie może. Dobra, używaj tego, kurde, szybko. No, co za idiota, no. Ach, dziady. Dobra. Hmm. Czy to jest ostatnio zapisaną? No. Trzeba to chyba inaczej rozwiązać. Te trzy, gdzie jesteś? Chodź tu. Dobra, yy, najpierw powłączamy sobie wszystko, co możemy. Dawaj stymulant refleksu. Stymulant siły. Stymulant wytrzymałości. Pakiet medyczny, reanimacyjny. Zestaw surowic, naprawczy, naprawczy. Refleksu daliśmy. Użyj sobie tarczy. Yy. Okej. Dobra, teraz yy, ty używaj tego, tego, tego. Dobra, reszty już nie. I tarczę energetyczną. Nie, weź to użyj sobie. A tobie co możemy dać? Też możemy ci dać stymulant? Nie, tobie stymulantów nie możemy dać. To tobie nic nie dam w takim razie. Dobra, lecimy. Może to coś da. Mam nadzieję. <laughs> No serio, kurde. Dobra, to przewiniemy na szybko tą rozmowę.
Did you Come here for answers. There are none. The call I, I, and I, you.
Dobra, dobra, bla, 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 bla. Eee... Dobra, co tam wiesz o Grey, czego od niej chcesz? Nie pozwolę ci jej skrzywdzić.
But yet, and that is why you will die.
I walka. Dobra. Eee, a spróbujemy zrobić tak, że się skoncentrujemy z atakiem na nim. O, jeszcze zapomniałem o tych. Bitewna medytacja. Dajcie bitewną medytację. Tarczę mocy, odwagę rycerza i walcz. A ty już strzelaj w niego. Tylko trafiaj, błagam cię. I ty też. Paralizatorem go tam potraktuję. Dobra, szybko. No, dawaj, dawaj, dawaj. O kurde, już połowa życia mu zeszła. Aha, ja się uzdrowię. Ej, ale cham w ogóle, jak się uzdrawia. Dobra, temu może... Nie, najpierw ja się też uzdrowię. Weź to trochę skasuj. Dobra, szkoda, że to nic za bardzo nie daje.
Time to
Dobra, na, na więcej, więcej mocy już nie mamy.
even the odds.
Zabijaj tamtego.
Sion. He cannot be defeated. He is not a flesh and blood.
Nie jesteśmy w stanie go pokonać.
This is not a battle that can be won.
Nie jest bestią z ciała i krwi. To nie jest walka, którą można wygrać.
Flee.
Uciekaj. Tamci jak grzecznie stoją. Nie, nie ucieknę przed tym trupem. Teraz mi mówisz, jest jeszcze coś, co powinienem usłyszeć? Dzięki za informację. Eee... Dobra, weźmy to drugie.
There will be another time, but it is not now, not here, while Korriban runs through him.
Dobra, to uciekamy. Jak uciekają w ogóle.
Do not harm her. I command it. She has earned this. She and I will meet again.
Okej, okay, spotkamy się.